Dzień dobry, szanowni. Idą święta. Fajnie. Jest szansa ponoć, że w tym roku będą białe. Te święta w sklepach to widać tak mniej więcej od pierwszej dekady listopada. Co roku zresztą coraz wcześniej te święta nam się w handlu pojawiają. Szkoda trochę. Psują zabawę. W naszych domach, mieszkaniach, na skwerach, na balkonach też od kilkunastu dni już wszystko się świeci, jest gotowe na święta. Zakupy, prezenty, jarmarki, grzane winko. Tak to wygląda. A co spod tego wygląda? Nie zawsze, ale często i w wielu miejscach. Nędza, rozpacz, a czasem głód. Co cię, chłopie, wzięło, możecie powiedzieć. Przecież bieda nie jest ani endemicznie polska, ani jakoś rzadka w historii. Fakt, nie jest. Ale w miniony weekend przetoczyła się przez Polskę szlachetna paczka. A ja mam nieodpartą ochotę porównać tę szlachetną paczkę z inną paczką, która jest mniej szlachetna, ale świetnie sobie radzi. Przy okazji tegorocznej szlachetnej paczki poznałem historię pewnego pana. Powiedzmy pana Tomka. Pan Tomek ma czterdzieści kilka lat. Nie ma jednej ręki. Za to ma wmontowaną w czaszkę blaszaną wstawkę. No i ma głowę pełną marzeń o pracy. Niespełnialnych prawdopodobnie, bo kaleki oczywiście nikt nie chce zatrudnić. Ale pan Tomek i tak się codziennie rano budzi z nadzieją, że nowy dzień przyniesie coś nowego i to nowe będzie fajne. Pan Tomek jest pozytywną złotą rączką. Chciałby nią być w każdym razie. Dopóki był zdrowy, to nią właśnie był. Wiele potrafił sam zrobić i pewnie wielu osobom by się przydał. Przede wszystkim ze swoim pozytywnym myśleniem o życiu. Bardzo dobrze, że ma takie podejście do niego, bo ludzie w jego sytuacji czasem mają skłonność do sięgania po bardzo proste rozwiązania. W panu Tomku na całe szczęście jest jakiś fajny optymizm. Bardzo pozytywna osoba. Pan Tomek rzadko ogląda telewizję. I bardzo dobrze. Nie dlatego, że mógłby tam się nadziać na kolorową komercję, która by go wytrąciła z równowagi. Nie, pan Tomek jest bardzo zrównoważonym człowiekiem. On wie, że to nie jest jego świat i wcale do niego nie aspiruje. On nie chce wakacji na Korfu, nie chce wszystko mających telefonów czy samochodów. On nie chce błyskotek z rąk i nadgarstków celebrytek, których jedyną kompetencją jest trzepotanie rzęsami. On to wszystko zna, on wie, że to jest, ale wcale tego nie pragnie. On by bardzo chciał, aby życie, na które musi mu wystarczyć dwieście sześćdziesiąt złotych po wykupieniu lekarstw i po opłaceniu rachunków, aby to życie go nie upodliło. Tylko tyle. Żeby ono zostawiło mu trochę godności. Pan Tomek nie ogląda telewizji i bardzo dobrze, również z innego powodu.
Bo gdyby oglądał, to mógłby tam się nadziać na bardzo dziwnych ludzi. Na dziwnych ludzi tworzących tą właśnie inną paczkę. Mało szlachetną, ale niezwykle zgraną. Mógłby tam się nadziać na ludzi, którzy kiedy brakuje im pieniędzy, albo raczej wydaje im się, że brakuje im pieniędzy, bo wcale nie brakuje, to po prostu przyjmują ustawę, która podnosi ich pensję o kilkadziesiąt procent. Nikt tego nie zawetuje, mają taką kompetencję, mają w ręku narzędzie ustawodawcze. I jak jest potrzeba, to zadbają o siebie w taki właśnie sposób. Jak jest potrzeba, to zaplanują sobie ustawę, która uwolni ich od, od odpowiedzialności karnej za łajdactwa, których się dopuszczali w czasie pandemii. Pan Tomek mógłby tam zobaczyć człowieka, który będzie mu wmawiał, że państwo ma się tak znakomicie, jak nie miało się nigdy od czasu rozbiorów. Zobaczy tam człowieka, który mu będzie wmawiał, że to inni do nas przychodzą po pożyczki, tak bogatym jesteśmy państwem. Na to wszystko będzie musiał patrzeć pan Tomek, który przez cały miesiąc bardzo skrupulatnie przelicza swoje osiemset złotych. Mógłby tam trafić na ludzi, którzy zrobili fenomenalne interesy w czasie pandemii, na nieistniejących respiratorach, za których dziesiątki milionów złotych ciągle nie odzyskano. Nikt już nawet o nich dziś nie wspomina, bo zdaje się, że cała rzecz w naszej świadomości dawno temu się przedawniła. Pan Tomek mógłby tam trafić na ludzi, którzy wymyślili sobie, że zbudują fikcyjny port lotniczy za miliardy złotych. Stworzą fikcyjne etaty na całkowicie fantastycznych pensjach, o całkiem niefantastycznej wysokości. Pan Tomek nadziałby się tam być może na kolesi tworzących paczkę, która postanowiła zbudować elektrownię. Ale kiedy pomysł diabli wzięli, to machnęli ręką na cirka półtora miliarda złotych. Tych zer pan Tomek na pewno nie jest w stanie już policzyć. Nie ma pojęcia, co da się kupić za półtora miliarda złotych. Ma też umiarkowane rozeznanie w innych kwotach, bo trafiłby tam na człowieka, który ma niebywałe kompetencje w obszarze tanio kupić, drogo sprzedać. Do tego stopnia jest w tym sprawny, że tegoroczny jego prezent pod choinkę to około piętnastu milionów złotych. Z taką kwotą pan Tomek też ma kłopot, też nie bardzo potrafi ocenić siłę nabywczą piętnastu milionów złotych. On żyje w trochę innym świecie. Pan Tomek mógłby tam, oglądając telewizję, trafić na jegomościa, który by mu obiecał, że być może on mu nawet tą rękę przyszyje, bo ma pewne kompetencje w obszarze obiecywania ludziom oryginalnych koncepcji medycznych za ciężkie pieniądze. Ten pan teraz zawiesił się w swoim ministrowaniu i w swoim posłowaniu. Nie bardzo wiadomo, co to znaczy. Wiadomo natomiast, że zamierza w tym czasie dbać o swoje dobre imię. Czyli konkretnie o co?
Będzie pan dbał, panie Mejza. Na takich ludzi pan Tomek mógłby trafić, oglądając telewizję. Mógłby sobie obejrzeć aktywność takiej właśnie paczki, która właśnie w taki sposób, kiedy potrzebuje pracy dla swojego kumpla, organizuje instytut, fundację, fundusz, no cokolwiek, byle było oparte o fundusz tworzony z budżetu państwa. Z budżetu, który tworzy także pan Tomek. On wiele tych podatków nie płaci, ale płaci, bo w Polsce nawet żebrak albo bezdomny płacą podatki. Bo cokolwiek kupią, nawet za te wyżebrane pieniądze, zapłacą od tego V A T, którym pasie się ta właśnie druga paczka. Może mało szlachetna, ale jak mówię, niezwykle sprawna. Wszystko to prawda i ktoś może powiedzieć, nie kiepski z ciebie chłopie demagog. Znajdziemy te przypadki wokół siebie, jest ich pełno i są wszędzie. Co w tym nadzwyczajnego? Macie rację, spotkamy tych ludzi na co dzień, są wokół nas, mają kłopoty. Ale nawet jeśli jest to demagogia, to wierzcie mi, że nie większa od opowieści ludzi, którzy wmawiają wam, że od lat podnoszą ten naród z biedy, awansują go cywilizacyjnie, że władza, która w porównaniu z poprzednią po prostu przestała kraść, znalazła pieniądze na to, aby można było wyciągnąć z biedy miliony ludzi. Nic takiego się nie dzieje. Przez rok, który za nami, skrajnie ubogich ludzi w Polsce przybyło prawie czterysta tysięcy. Przybyło w Polsce skrajnie ubogich dzieci, tych, na które łożymy pięćset złotych co miesiąc. Swoją nieudolnością i brakiem kompetencji spowodowaliście, członkowie paczki, że to już nie jest pięćset złotych, tylko znacznie mniej. Ale wmawiacie nam to cały czas, że jest coraz lepiej. Choć statystyka pokazuje coś całkiem innego. I to nie są dane wydobyte skądś i spreparowane przez totalną opozycję, tylko przez Główny Urząd Statystyczny. Porównuję te dwie paczki po to, aby bardzo was wszystkich prosić, byśmy nie zapominali o tym, że te wszystkie paczki i wielkie orkiestry my musimy organizować. Bo państwo dobrobytu w tych przypadkach, kiedy my próbujemy organizować, albo rzuca kłody pod nogi, albo próbuje oczernić, wyśmiać, uczynić czymś złym. Ten obowiązek będzie spoczywał na nas. Jeden z wielu, który musimy wziąć na siebie, bo państwo dobrobytu jest w tym czasie zajęte czymś całkiem innym. Ta inna paczka ma coś całkiem innego do załatwienia i przy świadomości, że czasu może zabraknąć, załatwia coraz intensywniej. Bardzo wam dziękuję, że byliście tą szlachetną paczką w tym roku. Wiem na pewno, że byliście, bo byłem tam bardzo blisko.
Więc miło mi, że pamiętacie o takich panach Tomkach, który to pan Tomek być może znów będzie musiał po prostu przeliczać swoje osiemset złotych przez cały miesiąc. Chociaż może nie będzie musiał. Bardzo dziękuję, że wpadliście. Podajcie dalej. Szerokości.